Witam, Pasieka Hoska. Dzisiaj sobie zrobimy pierwszy wgląd do ula w 2021. Przeglądniemy, ile jest czerwiu mniej więcej, czy w ogóle ten czerw jest, ile rodzin mamy do łączenia, ile co. Na chwilę obecną jest wszystko pięknie, ładnie. Przejrzymy sobie ten rządek. Potem w drugim odcinku będą słabsze i takie średniaczki. Także ja zapraszam Was do subskrypcji, do oceniania kanału. Widzimy, rodzina dosyć silna. Wody jeszcze nie podawałem. Zobaczymy zaraz, ile tego czerwiu wszystkiego tu będzie. I wtedy ocenię, czy już trzeba to podać, czy jeszcze możemy poczekać chwilę. No jestem, powiem Wam, bardzo ciekawy. Pszczoły zbierają pyłek praktycznie od niedzieli, czyli praktycznie już czwarty dzień. Oczywiście dłuta nie mam. W magazynie widzimy na zatworze pięknie pszczoła sobie siedzi. No i patrzymy, co tu dalej jest. Jest godzina po 15. Jakby ktoś pytał, oczywiście. No tu po prostu pokarm. Także nic szałowego tu, że tak powiem, na tej ramce nie było jeszcze. Także zobaczymy zaraz, co tu. No tu już mamy, z tej strony jest to samo, ale tu już po prostu jest świeży pyłek. No i również pszczoła z pyłkiem na środku. Także fajnie. Nie będę pokazywał raczej wszystkich rodzin, z tego względu, żeby mi zajęło to zbyt dużo czasu. A ja dzisiaj no, nie mam zbytnio tego czasu aż tyle, żeby pokazać wszystkie rodziny, także pokażę wybrane i będziemy patrzeć. Tu jest troszeczkę pyłku, zero czerwiu jakiegokolwiek. Tu także jest z drugiej strony pyłek. Myślę, że na dwóch ramkach będzie tu czerw. Nie na więcej, bo jeszcze mamy przecież czas. Tu jest bardzo lekka ramka. I co mamy na tej ramce? Na tej ramce mamy już jajeczka. Nie wiem, czy to będzie widać. Nie będzie widać. Mamy już te jajeczka. Tu mamy dosyć Dosyć dużo pyłku i również tu już są larwy takie po środku, prawie do sklepienia. Także fajnie. No i mateczka tam była, także matka wiemy, że jest w porządku z nią. Tu zaraz wam pokażę. Pierw ja muszę wszystko obczaić, żebym wiedział, co mówić. Czyli tu jest tak. Pół ramki prawie czerwiu krytego. Widzimy. Dookoła jest larwa i jajo. No a tu, że tak powiem, w tych pasmach jest pyłek. Z drugiej strony jest podobnie. Także bez jakiegokolwiek stresu z pyłkiem. Zobaczymy, co jest na tej ramce. Co tu sobie pszczoły pomyślały, zrobiły. No tu se pszczoły pomyślały i zrobiły praktycznie. No tu jest praktycznie w tym ulu na chwilę obecną. Tu widzimy, jest pyłek, dużo pyłku. Z drugiej strony tego pyłku jeszcze więcej, czyli tu jest około pół ramki pyłku w tej rodzinie. Także fajnie, łącznie sumując wszystko, będzie około jednej ramki. Także no, świeżego pyłku warto nadmienić. Także wszystko idzie ku lepszemu. Ja sobie tą rodzinkę złożę. Widzimy się przy następnej. Przesuwamy się po prostu do rodziny obok. No i zobaczymy, co jest z boku ciekawego. Tu analogiczna sytuacja, jeśli chodzi o jakiekolwiek ciasta. Ja sobie od razu te rodzinki dzisiaj będę zacieśniał. Także jeśli gdzieś będę widział, tak jak tu, podejrzewam, że raczej tego miejsca jest za dużo, to po prostu zostaną zacieśnione do względnego minimum. Także widzimy tu zgryziony styrodur, boże styrodur, styropian.
No i na tej ramce tu widzimy jest troszeczkę pokarmu i troszeczkę pyłku. Tu nie wiem, jak będzie widać, bo mi się nie chce gonić z tą ramką dookoła. Jestem ciekawy, na ilu ramkach tu będzie czerw. No pewnie tak samo góra na dwóch. Tu jest przygotowane dla matki. Tu matki nie widzę. Jest troszeczkę tego pyłku. Na następnej pewnie już będzie jakiś czerw albo coś w tym deseniu. Z tego względu, że no tam już... Tak, tu już jest czerw. Czyli jeśli jest czerw, to matka czerwi. Tu widzimy piękny czerw. Nie wiem, jak to widać, jeszcze raz powtórzę, ale myślę, że wszystko widać. Z drugiej strony jest to samo. Tu jest około połowa tak samo ramki zaczerwiona. Także dość fajnie. Tu są jajeczka, widzę. Matki nadal nie widzę, nie znalazłem ich jeszcze. Może będzie z drugiej strony. Tak, matka jest z drugiej strony, jest to matka z mojej hodowli chyba, bo jest dziewiątka. Pyłku trochę, jajek trochę, czyli średnio czerw jest na dwóch ramkach. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje obok. Tu jeszcze nie jest to magazyn pierzgi, jest to, chociaż z tej strony się zaczyna magazyn pyłku. Ja tu wycofam chyba jedną ramę, bo nie widzę sensu jej trzymania. Kwestia, co będzie na tej ramce. Tu jest cała ramka pokarmu, tamta też jest cała ramka pokarmu, to ta idzie do magazynu. Tak, tu jest cała ramka. Troszkę pyłku, ale naprawdę troszkę. Także składamy gniazdo. O, tą jedną ramkę mniej będą miały, to już ciaśniej, już więcej tej pszczoły będzie. Jakieś naloty się porobiły. Tu widzimy rozwodniony pokarm, bo raczej to nie jest przyniesione. Także ja sobie złożę, widzimy się przy kolejnym. No i co? I widzimy się przy tej rodzinie, co są zrobione zdjęcia, co były dodane, gdzie było tak dużo czerwiu. I po prostu zrobimy rzut okiem, co tu ciekawego się podziało. Czy może więcej, czy może po prostu mniej tego czerwia.
O, no pewnie może być mniej, może być więcej, może być tyle samo. Wszystko się okaże za chwilkę. To ciasto już raczej chyba się nam nie przyda. Także tu widzimy, są ramki z pokarmem. Tu mają dość spore, po prostu w tej ramce są spore zapasy pierzgi. A jeśli ktoś chce sprawdzić, czy w danej ramce jest pierzga, dajecie po prostu pod słońce i to wszystko pięknie będzie widać. Troszeczkę dymku im damy. Ja sobie tu trochę tak ujmę, żeby mi to tak nie kopciło. Tu jest gniazdo na 5 ramkach, także szału nie ma. No tu jest troszeczkę pierzgi, troszeczkę tej pszczoły. Także raczej zacieśniania dużo nie będzie, bo już było to robione jesienią. Tu na tej ramce chodzi matka. Matka nie wiem, czy widać, ale przesunę się i będę wtedy ja lepiej widział. Widzimy matka po środku. Widać było, że jest pyłek. Z drugiej także strony sytuacja analogiczna, że tak powiem, prawie taka sama, tylko matki nie było. No tu jest prawie cała ramka zaczerwiona. Jak wam to pokazać? Jest dosłownie tak zaczerwione. Czerw jest ładny, tu się nawet pszczółka młoda już wygryza. Czyli po prostu już tej pszczoły będzie młodej przybywało. Czyli jeśli młoda pszczoła, to ten rozwój będzie jeszcze szybszy. Tu się musiało chyba wygryźć. On tu po prostu naniosły pyłku, czyli troszeczkę ograniczyły tą matkę. Pewnie przez te mrozy, ale ogólnie jest dobrze. No i tu jest po prostu już sam pokarm z odrobiną pierzgi zalaną miodem. Także trochę im dymu damy. Ja podejrzewam, że niektórzy powiedzą, że dym o tej porze roku nic nie da. Zawsze coś daje.
Także gniazdo mamy już złożone. Teraz składamy jedzonko. Po tym cieście dosyć fajnie to się wszystko dzieje. Także ja go polecam. Wody jeszcze do ula nie dałem, ale jeśli pogoda będzie się utrzymywała, że tak powiem, to nie będę dawał, bo mają skąd zbierać wtedy. Ale jeśli pogoda się zepsuje, to po prostu będzie to podane. Jeszcze może tak na sam koniec. Jeśli macie tak pobrudzony ul, nie ma się co obawiać. Jest to po prostu tak, jak ma być. Ul jest do słońca i tak się dzieje po prostu. Także ja się z wami żegnam. Pasieka Hoska.